Dzień dobry, Marek Mikołajczyk, jesteśmy na żywo, a to jest program Rozmowa Dziennika Gazety Prawnej. Gościem rozmowy Dziennika Gazety Prawnej jest Maciej Żywno, wicemarszałek Senatu z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie marszałku, rekonstrukcja za nami. W tym tygodniu odbywają się rozmowy w sprawie wiceministrów. Ten rząd dalej pojedzie?
Tak, znaczy myślę, że przede wszystkim ja uwielbiam ten moment, w, w którym widać także po ministrach i ministerstwach taki przypływ energii, bo i o to chodziło, dania takiego świeżego powiewu, bo to nie jest tylko kwestia kadrowych zmian, ale już tego, co również premier zażądał od swoich ministrów, czyli krótko mówiąc bardzo jasnych planów działania na najbliższe miesiące z każdego resortu. I to jest to, na czym nam wszystkim najbardziej zależy, czyli na pokazaniu skuteczności, no ale też i tej świeżej energii. Ja, dla mnie takim przykładem jest to, że jak się pojawił minister Kierwiński, to już w weekend wszyscy wojewodowie ze względu choćby i na pogodę nie mogli odpoczywać, bo musieli być na naradach związanych z sytuacją w, w kraju. I to jest właśnie to. To jest ten taki moment, w którym trzeba pokazać tą energię i sprawczość.
A na ile to jest faktycznie nowa energia, nowe otwarcie, to długo zapowiadane, a na ile to jest pudrowanie trupa? Bo dużo się mówiło o tym, że faktycznie nowe otwarcie jest potrzebne, wymieniły się te nazwiska, ale gdy premier przedstawiał te zmiany w rządzie, to mówił bardziej o nazwiskach, mówił bardziej o swoich oczekiwaniach, składał deklaracje, ale tego planu jako takiego na te dwa i pół roku nie przedstawił.
Ale powiedział jedną rzecz, którą bardzo chętnie się złapie jako sformułowanie, że jest niczym Cortez, czyli że już za sobą pali statki i tylko mogą wszyscy płynąć do przodu i to jest to oczekiwanie, że już nie ma żadnego odwrotu ani postoju, tylko trzeba iść do przodu i że najbliższe tygodnie pojawi się zresztą skądinąd w słusznym kierunku, że ministrowie położą na stół przed premierem najbardziej priorytetowe i kluczowe działanie na najbliższe miesiące i rząd zobowiąże się do ich realizacji także publicznie, więc zapewne będzie ta druga odsłona pokazania już po nowej odsłonie resortów, jak to ma wyglądać.
Panie marszałku, ja się zastanawiam tylko, na ile te mm, wasze obietnice jako Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, wy przedstawiliście tak zwaną piątkę Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, czyli te takie priorytety, które dla was są najważniejsze na tą pozostałą część kadencji, na ile to jest w ogóle możliwe do wdrożenia. Pierwsza z brzegu, ustawa antykuwetowa, czyli mówiąc wprost, odpolitycznienie spółek Skarbu Państwa. To jest coś, co da się zrobić w tej kadencji parlamentu?
Myślę, że tak, dlatego że jest taka wola również polityczna usystematyzowania, uregulowania kwestii spółek Skarbu Państwa. Oczywiście może być kwestia docelowego domówienia kształtu, tak? Natomiast uregulowania kwestii dostępności do stanowisk w spółkach Skarbu Państwa jest bardzo ważnym elementem dla całej koalicji rządowej.
Ja się z tym nie kłócę, bardziej zastanawiam się, na ile udało się te różne zdania co do tego pomysłu w koalicji dogadać. To znaczy, no, to jest tak, że Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, tutaj poseł Komarewicz du- dużo o, o tym mówił, chce, tej, chce tego odpolitycznienia, ale niekoniecznie wasi koalicjanci tego chcą. I ja się dzisiaj zastanawiam, czy faktycznie na te, podczas tych rozmów ta sprawa została postawiona na ostrzu noża i udało się Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt przekonać do tego swoich partnerów z koalicji.
Ja przypomnę, że to i tak jest element umowy koalicyjnej, która w tym zakresie nie została zmieniona. Zatem docelowo koalicjanci będą musieli dojść do kompromisu, tak żeby na stół wyprowadzić do, do parlamentu ostateczną wersję ustawy regulującą życie, funkcjonowanie spółek Skarbu Państwa. Też dla opinii publicznej to, to trzeba też bardzo często wskazywać, że są agencje rządowe, instytucje rządowe, które z racji funkcji, tak jak minister, taki dyrektor X czy Y jest także z określonej opcji politycznej, a w spółkach Skarbu Państwa, czyli tych instytucji publicznych, które są nastawione na, na zysk, no trzeba uregulować tak, żeby przede wszystkim klub wypełniały kwestie merytoryczności i osoby, która jeżeli ma być prezesem, no to musi wykazać się też skutecznością w, w działaniu, a zatem też, krótko mówiąc, w zyskach funkcjonowania spółki Skarbu Państwa. Jak to będzie docelowo, to jest przed nami, czyli gdzie zrobić takie kompromisy, które przede wszystkim opinia publiczna też zaakceptuje, bo jednak jest też takie oczekiwanie, że w tym wymiarze pojawi się taka regulacja, która spowoduje, że będą jasne konkursy, przejrzyste, z transparentnością. Kwestia udziału osób z mandatem politycznym będzie adekwatna do ilości miejsc chociażby w Radzie Nadzorczej. Znowu, żeby opinia publiczna miała takie poczucie, że te spółki są kontrolowane przez stronę społeczną, ale też przez zawodowych menadżerów, więc to jest przed nami do zrobienia.
To, to jest jedna rzecz. Druga sprawa to jest ustawa medialna. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt przejęła resort kultury, przejęła zarządzanie. Wiemy, że w tym tygodniu mają się toczyć jakieś ustalenia, jak to kierownictwo w resorcie będzie wyglądać, ale wspominam o tym też nie bez powodu, ponieważ mieliśmy w Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji do czynienia z no, przewrotem, tak, tak można powiedzieć. Maciej Świrski został odwołany, jego miejsce zajęła e, członkini Glapiak, która jest e, oczywiście trochę z nim powiązana, natomiast e, no, to, to jest jednak zmiana. E, Widać, że tam doszło do jakichś kłótni. Dzisiaj e, przewodniczący, były przewodniczący Świrski powiedział, że nie będzie tej decyzji e, podważać. Pytanie e, następujące, czy w mediach publicznych coś się zmieni i czy Polska dwa tysiące pięćdziesiąt wie, jak chce tych zmian dokonać?
Tu Martę Cienkowską również wspiera Adam Rudawski, który obecny wojewoda zachodniopomorski, ale przypomnę też wieloletni także dziennikarz, ale także prezes Radia Szczecin. I ta propozycja Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, którą kładziemy na, na stół do przedyskutowania również z koalicjantami, no musi pójść w kierunku odpolitycznienia mediów, przy jednoczesną świadomością, co zaakceptuje prezydent, nowy prezydent kraju ze zmianami, które wydawały się jeszcze kilka miesięcy temu, również Platforma Obywatelska mogła mieć poczucie, że przyspieszy, jeżeli prezydentem zostanie Rafał Trzaskowski. No tak nie jest, więc tu trzeba szukać swoistego rodzaju kompromisów, które mamy nadzieję również
Taki kompromis jest pana zdaniem możliwy z przyszłym prezydentem?
trzeba tego kompromisu szukać. To jest między innymi dlatego Szymon Hołownia spotykał się także z elektem Nawrockim, bo trzeba szukać gdzieś tej przestrzeni, w której jednak jakieś furtki do, do tego kompromisu należy znaleźć, bo wydaje się, że odpolitycznienie mediów powinno być publicznych, powinno być w interesie zarówno koalicji rządzącej, jak i obecnej opozycji, która no, sama upolityczniła, rządząc przez osiem lat media publiczne, więc teraz powinna być zainteresowana tym, żeby ten mechanizm nie poszedł w drugą stronę.
Pytanie, panie marszałku, na ile ten kompromis jest możliwy? To znaczy projektu ustawy jako takiego nie ma jeszcze nawet w wykazie, natomiast ja się zastanawiam, bo te pomysły i to chociażby co komunikował wiceminister Maciej Wróbel z resortu kultury, no to jest bardzo daleko idąca zmiana. Tam jest wymiana Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, zmiana w zasadzie całego systemu medialnego. Wydaje się, że nie ma żadnego powodu, żeby Karol Nawrocki pod taką ustawą się podpisywał.
Dlatego teraz minister Cienkowska razem zresztą z ministrem Wróblem mają przygotować dla całej koalicji do, do akceptacji aktualizację projektu powiązanego właśnie z sytuacją związaną również z Pałacem Prezydenckim. To można rozbić na kilka etapów i próbować krok po kroku jednak dochodzić. Znaczy nie stać nas na to jako koalicji rządzącej, żeby teraz powiedzieć, nie no, ze względu na prezydenta Nawrockiego to my nic nie zrobimy, idziemy na, na wakacje, bo tego Polacy nie, nie, nie wybaczą, jeżeli nie będziemy próbować. Czyli innymi słowy, nawet jeżeli będzie trudny projekt, ale pokazujący odpolitycznienie mediów publicznych, to trzeba z tym projektem iść. Ja przypomnę, że to nie jest tylko kwestia podpisu prezydenta, ale także przekonania zdecydowanej większości parlamentarnej, że można nawet w przypadku potencjalnego weta te weto w parlamencie odrzucić. Ja wiem, że to jest praktycznie nierealne, ale no, różne rzeczy się zdarzają. Ja przypomnę, że ostatnie odrzucanie poprawek senackich o ustawie o mieszkalnictwie też zostało przyjęte w różnym stopniu. Ja rozumiem, że nawet to nie była koalicja, ale egzotyczne głosowanie za dobrym rozwiązaniem dla e, mieszkańców, więc to też może oznaczać, że wbrew pozorom e, mogą być jeszcze przez te dwa lata różne egzotyczne głosowania, pewnie na które trochę liczymy, żeby przeprowadzić zmiany.
Egzotyczna koalicja. Wspomniał pan nazwisko Adama Rudawskiego. To jest, to jest wojewoda zachodniopomorski. On faktycznie był związany, związany z mediami publicznymi. Jego nazwisko przewijało się na giełdzie osób, które mogą trafić do resortu kultury. Pana zdaniem to jest coś, co jest możliwe, czy raczej już nie?
To jest bardzo wybitny specjalista i w resorcie byłby nie, niezmiernie potrzebny, ale sam jako były wojewoda podlaski wiem, że akurat nie, nie zawsze chce się zostawiać funkcję, która jest ważna z punktu widzenia również regionalnego i w której już się okrzepło w boju i w, w, w pracy do tego, żeby przechodzić do, do resortu.
To zapytam inaczej, kto trafi do resortu kultury?
No, nie mogę przeskoczyć zdecydowanie pani minister Cienkowskiej, bo to jej kompetencje i jak wiemy,
Ale pan wie, czy pan wie, ale nie powie?
nie, nie wiem, to jest kwestia taka, że minister Cienkowska ma tą prerogatywę, żeby zgłaszać kandydatów do, do premiera. Pewnie z zarządem Polski dwa tysiące pięćdziesiąt będziemy o tym dyskutować, ale w tej chwili tych nazwisk na, na stole nie ma. No, nie będę przeskakiwał w, w sposób oczywisty, pani minister.
E, jasne. Chcę pana zapytać też o zamach stanu. To jest coś, o czym w dyskusji toczy, w dyskusji publicznej toczy się debata już od e, jakiegoś czasu. Chodzi o to, że Szymon Hołownia powiedział, że był namawiany do jakiejś formy zamachu stanu w związku z wyborami prezydenckimi i zaprzysiężeniem nowego prezydenta. E, ja zapytam pana inaczej. Czy, czy te słowa były potrzebne?
Ja, a ja z kolei odwró- odwrócę i odpowiem inaczej, bo w tej dyskusji od paru dni nie pada jedno bardzo jasne sformułowanie, że Szymon Hołownia zachował się bardzo przyzwoicie, zwołując Zgromadzenie Narodowe, nie przyjmując roli sędziego, tak, tak, i nie, nie, nie przyjmując roli sędziego orzekającego, czy wybory były legalne, czy nie, tylko wykonał tą pracę, którą marszałek Sejmu powinien wykonać.
Mhm. Zachował się zgodnie z prawem, to może przede wszystkim powiedzmy.
I to jest podstawą, podstawą każdego działania. Natomiast określenie, którego użył, ma prawo do takiego poczucia, że wszystkie, również publiczne, naciski różnego rodzaju, wypowiedzi ekspertów, prawników, rozmowy różnych polityków, naprawdę to się toczyło medialnie. Żeby było zabawniej, to sformułowanie zamach stanu pojawiało się przez ostatnie tygodnie kilka razy. Natomiast tutaj jest permanentny atak na jedno sformułowanie, które użył marszałek Sejmu w znaczeniu, tak, tak, ale użył w znaczeniu odczucia, które miałoby miejsce, gdyby nie zwołał Zgromadzenia Narodowego.
Nie ma się co dziwić, jest drugą osobą w państwie.
Naprawdę popatrzmy na to, że w momencie, w którym by tego Zgromadzenia Narodowego nie zwołał, to można byłoby spodziewać się tego rodzaju wręcz wniosku do Trybunału Stanu, ataku, a zatem mogłoby dojść do swoistego rodzaju de facto zamachu stanu i to o tym marszałek Hołownia mówił. Natomiast te ostatnie tygodnie są dlatego niewdzięczne w, w jego kierunku. Ja rozumiem, że to jest druga osoba w państwie, ale naprawdę gdzieś po drodze uciekło to, o czym pan redaktor, dziękuję, z, zwrócił uwagę, że marszałek zachował się zgodnie z prawem i zachował się po prostu przyzwoicie.
Trochę sobie nie wyobrażam, żeby mógł zachować się inaczej.
Prawda? A jednak jest tak, że wszystko toczy się przez ostatni ponad tydzień tylko ze względu na sformułowanie zamach stanu, jak to narobił wielkiego rabanu. Ja to jeszcze raz powtórzę. Zachował się zgodnie z prawem, zachował się przyzwoicie i to jest kluczowe w tym, że według niego, gdyby zachował się inaczej, to wtedy miałoby miejsce coś, co można byłoby porównywać z zamachem stanu.
Panie marszałku, to krótki cytat. Ostatnio mamy przykłady, jak niepoważne zachowanie albo niepoważne słowa mogą zrodzić bardzo poważne konsekwencje. Jak puszczamy dzieci na wakacje, to im przecież e, mówimy, nie rób głupot, bo głupoty mogą zamienić się w dramat. W polityce jest dokładnie tak samo, stwierdził podczas spotkania z wyborcami w Pabianicach premier Donald Tusk. No mówiąc wprost, ocenił bardzo negatywnie zachowanie marszałka Sejmu. Miało być nowe otwarcie, miało tych kłótni nie być, a jednak no, publicznie no, nie dość, że premier gani, to jeszcze marszałek wywołał jakąś, jakąś dyskusję.
Ale mamy bardzo mocnych liderów, słynących z ciętej riposty i bardzo inteligentnych wypowiedzi i to jest też kwestia pewnego języka publicznego. Ja jestem w pełni przekonany, że w, w zaciszu rozmów koalicjantów ta koalicja będzie dalej mogła funkcjonować i będzie się ze sobą dogadywać, niezależnie od tego, jak czasami nastąpi spięcie w, w opinii publicznej dotyczące sformułowań. Zapewne jest to jeden z tych przykładów, który powoduje, że liczymy na to, że ta obietnica częstszych spotkań liderów będzie spełniona, bo to wtedy właśnie takie napięcia zniweluje, bo jeżeli będą się spotykali częściej, prawie jak posiedzenia rządu, posiedzenia koalicjantów, to myślę, że wtedy będzie mniej napięć w sferze publicznej.
Panie marszałku, szóstego sierpnia to jest ten dzień, kiedy Zgromadzenie Narodowe ma się odbyć. Będzie to połączone posiedzenie Sejmu i Senatu. Czego się pan spodziewa, albo może czy będą <coughs> zaskoczenia? Czy czekają nas jakieś zaskoczenia, jeśli chodzi o ten dzień?
Myślę, że w Zgromadzeniu Narodowym wszyscy postanowili, że wezmą udział, bo jest to swoistego rodzaju też obowiązek każdego parlamentarzysty. Więc myślę, że na sali parlamentarnej nie będzie niespodzianek poza kwestiami wystąpień. No to tak naprawdę jest dzień również obecnego prezydenta elekta, który stanie się prezydentem. Bo zobaczymy, jak się będzie zachowywał ustępujący prezydent, który w ostatnich tygodniach swoimi wystąpieniami potrafi do ostatniego momentu nas wszystkich zaskakiwać. Więc to może być wbrew pozorom ciekawy dzień, natomiast mnie bardzo interesuje to, co się będzie działo również pod parlamentem, bo zwoływanie ludzi pod parlament.
To może przypomnijmy, Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości, faktycznie wezwał, no, żeby zgromadzenie zebrało się przed salą posiedzeń.
Tak, Zgromadzenie Narodowe będzie w parlamencie, a zgromadzenie publiczne będzie pod parlamentem.
Publiczne.
Ja myślę, że ono nie będzie miało charakteru jakiegoś obronnego, bo nic prezydentowi Nawrockiemu w parlamencie się złego nie, nie wydarzy, ale będzie to na pewno forma politycznego otwarcia nowej kadencji prezydenta i tutaj Prawo i Sprawiedliwość w jakiś sposób chce to wykorzystać. No trudno też im się dziwić. Myślę, że, że gdyby wybory wygrał Rafał Trzaskowski, to też dużo ludzi by przyszło świętować pod parlament.
Sala, sala posiedzeń będzie pełna?
No zdecydowanie. No wystarczy powiedzieć, że będzie ilość zarówno posłów, jak i senatorów. To już.
Pytam pod względem tego, że słychać różne głosy w kuluarach, ale też na zewnątrz, że może część posłów, może też senatorów nie będzie chciała się stawić.
Ja osobiście zdecydowanie będę i akurat senatorowie i klubu Trzeciej Drogi, w tym Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, będą obecni. Mówię to dlatego, że traktujemy to jako swoistego rodzaju obowiązek. To będzie zaślubowanie prezydenta, od którego oczekujemy, że będzie prezydentem wszystkich Polaków, niezależnie od tego, co w różnych wypowiedziach mówi. Obowiązkiem parlamentarzysty w tym momencie jako uczestnika Zgromadzenia Narodowego jest wzięcie udziału w, w takim wydarzeniu i to powinniśmy wszyscy respektować.
Jak pan patrzy na ofensywę legislacyjną, którą zapowiada Karol Nawrocki? Wiemy, że parlament wybiera się na wakacje, ale prezydent nie będzie w tym czasie próżnować. Karol Nawrocki zamierza już w pierwszych dniach złożyć szereg ustaw ze swojego planu dwadzieścia jeden. Wiemy też, że wchodzi tutaj w grę projekt ustawy o Centralnym Porcie Komunikacyjnym. No, czeka nas chyba bardzo ciekawy czas, jeśli chodzi o pracę legislacyjną.
Bardzo cieszy mnie to, że prezydent kraju będzie aktywny. Już faktycznie wypoczął w tej chwili i może wejść na, na front pracy. Ja tylko przypomnę, że to nie, nie odbywa się tak, że jeżeli prezydent złoży projekt ustawy do, do, do parlamentu, to następnego dnia parlament będzie to głosował. No, czasy Prawa i Sprawiedliwości w tym wymiarze się skończyły, że po nocach były głosowane błyskawiczne ustawy.
Ale czy to jest sygnał, że będzie wchodziła w grę zamrażarka?
Nie, to nie, nie, nie wgra w zamrażarkę, tylko proszę zwrócić uwagę, bo nie mówimy o tym, że parlament idzie na jakieś nie, nie wiadomo jak długie wakacje.
Do połowy września.
Ale już wiemy na przykład w Senacie, że najprawdopodobniej będzie to skrócone, ponieważ ilość ustaw w tej chwili, także tych deregulacyjnych wychodzących z Sejmu, może spowodować, że zdecydowanie wcześniej zaczniemy pracę jako Senat. Nie mówię już nawet jako Sejm, bo będzie taka potrzeba, ale to oznacza, że wszystkie kwestie, które będą legislacyjne wchodziły z kancelarii prezydenta, muszą przejść drogę chociażby sprawdzenia przez legislatorów Sejmu, analizy ze strony rządowej. Przecież to jednak chwilę trwa i to wcale nie oznacza wrzucenie do zamrażarki, ale nie można oczekiwać, że jeżeli prezydent siódmego sierpnia następnego dnia przedstawi propozycję iluś ustaw, to Sejm zbierze się dziesiątego sierpnia i już to przegłosuje, bo to jednak jest logika pracy, że trzeba się do tego odnieść.
No, wchodzą w grę jeszcze konsultacje społeczne.
Konsultacje społeczne, które zazwyczaj trwają w minimum miesiąc czasu, tak powinny przynajmniej trwać, co też oznacza, że to akurat spokojnie ten czas do kolejnego posiedzenia Sejmu, jak również Senatu, zostanie wykorzystany do pracy.
A taka praktyka rządzenia to jest coś, czego pan się obawia? No, wiemy, że na razie premier Donald Tusk nie spotkał się z prezydentem elektem. Karol Nawrocki mówi, że na takie spotkanie może byłby otwarty, ale gdzieś tam te uszczypliwości też miały miejsce, gdy, gdy o tym mówił. To nie będzie tak, że po prostu będzie nas czekał taki okres albo zimnej wojny, albo takiej prawdziwej wojny w relacjach duży pałac, mały pałac?
Trudno mi jest odpowiadać i prorokować, jak będą wyglądały relacje prezydent-premier, ale wiem jedno, że w każdym dobrym zespole, jeżeli liderzy mają problem ze sobą, z domówieniem się, to wystawia się do tych rozmów te osoby, które tą zdolność do dyskusji mają. I tutaj w grę będą wchodziły osoby chociażby takie jak Władysław Kosiniak-Kamysz, który jako minister obrony narodowej, wicepremier z prezydentem Nawrockim musi mieć relacje ze względu na jego zwierzchnictwo nad siłami zbrojnymi. Przy tej okazji może być to przestrzeń do budowania również relacji, kompromisów, czy też jak widać po spotkaniach no właśnie Szymona Hołowni, krytykowanego za to, że takie spotkania robi, a jak widać ktoś musi na tej wojnie polsko-polskiej mieć tą przestrzeń do, do dialogu, niekoniecznie zgadzania się. I to nie jest żaden objaw budowania nowej koalicji politycznej w, w parlamencie, czy też nawet w przyszłym rządzie, bo takiej woli ze strony Polski dwa tysiące pięćdziesiąt nie ma, ale woli do gotowości rozmowy i szukania czasami różnych przestrzeni, które spowodują, że dobre propozycje rządowe będą przychodziły, no to trzeba wykorzystać różne osoby z koalicji rządowej, które będą potrafiły taką przestrzeń budować.
szóstego sierpnia to jest ten dzień, kiedy dojdzie do zmiany w Pałacu Prezydenckim. Panie marszałku, bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu, a gościem rozmowy D G P był Maciej Żywno, wicemarszałek Senatu z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy za uwagę.